No i zobaczcie na tą rewelkę. Właśnie wyciągnąłem to z lodówki. Ściągam folię. To wygląda pięknie. A ten serek się do mnie chyba już uśmiecha powoli. Witam serdecznie. Dziś Wam pokażę przepis na serek topiony. Serek taki jak za moich młodzieńczych lat, ale no troszeczkę będzie już teraz, troszeczkę procedura zmieniona. Nie będziemy na niego czekali 1-2 dni, tak jak to kiedyś się czekało. No teraz przychodzą nam z pomocą pewne urządzenia, które przyspieszą ten proces, więc ja Was serdecznie zapraszam do tego jakże prostego przepisu. Mam tu pół kilograma twarogu, twaróg półtłusty. Jeżeli znajdziecie tłusty, to tylko lepiej. I musimy go sobie teraz zblendować. Twaróg mamy zmielony na gładką masę. Do tego teraz dodajemy łyżeczkę sody, połowę łyżeczki soli, jedno jajko. Teraz wszystko mieszamy na jednolitą masę. Na razie tak w zimnym takim garnuszku. I teraz jak już składniki się połączyły, idziemy na kuchenkę i Wam pokażę, co robimy dalej. Zobaczcie, mam tutaj minimalny ogień, najmniejszy palnik i powolutku, cały czas mieszając, doprowadzam do roztopienia się tego twarogu. I dlatego to jest taka bezpieczna metoda, ponieważ blenderem rozdrobniliśmy ten twaróg po prostu na takie drobniutkie cząstki. On już był kremowy, fajny. I to powoduje, że po prostu jest to bezpieczniejsze i nam się to nie zważy, nie zgrupi się w jakąś tam kluchę, tylko będzie to fajny, lejący się. Jak widzicie, on już się roztapia. Już się roztapia. Trzeba kontrolować, czasami troszeczkę ściągnąć z ognia i po prostu mieszać nie na tak wysokiej temperaturze. Można też to robić w wodnej łaźni. Przebiega ten proces troszeczkę dłużej, ale jest jeszcze bardziej bezpieczny. Taki proces trwa około od 10 do 15 minut. No i zobaczcie, po chwili już jest taka ekstra lejąca konsystencja. Teraz dodaję 50 gramów masła. Roztapiam to masło. Dodaję jedną łyżeczkę kminku, bo my to zawsze z kminkiem żeśmy mieli ten serek topiony, więc to są takie moje lata młodości.
Roztapiam to masło i dodam tutaj jeszcze może troszeczkę tego kminku, bo trochę widzę mało. Ja to tak na oko ten kminek dodam dwie łyżeczki. Kminku dla mnie nigdy za wiele, ja lubię kminek. U nas wszyscy w ogóle lubimy kminek, także jest ok. Masło się jeszcze nie roztopiło, ale już za chwileczkę będzie roztopione. No i masło się roztopiło i ja teraz już nie będę z tym przechodził na stół, tylko wezmę sobie tutaj deskę, wezmę sobie miseczkę, przelewam zawartość. I teraz zostawiamy na chwilę do delikatnego wychłodzenia, po czym, ja już Wam od razu to pokażę, zanim zrobi się kożuch, bo tego nie chcemy, przykrywamy to folią spożywczą, po czym uciskamy tą folię tak, żeby przykleiła się nam do tego sera, żeby nie było między folią a tym serkiem topionym powietrza. O, widzicie, o co chodzi? Ja to robię, to jest jeszcze bardzo gorące. Możecie chwileczkę poczekać, ale też nie za długo, żeby nie zaczął Wam się wytwarzać ten kożuch. Więc może najlepiej w sumie tak jak ja od razu. Zobaczcie, nie ma tutaj nigdzie między folią a serkiem powietrza. Teraz taki serek musicie zostawić sobie, no gdzieś na razie na bok odstawię, bo jest to bardzo gorące, ale później do lodówki, no i już jak troszeczkę wystygnie, ja Wam pokażę, jak nim się genialnie smaruje, jakie to jest pyszne, ale to tylko Wam opowiem, bo musicie to zrobić i sami spróbować. Więc zapraszam Was już za chwilę i jak tylko troszeczkę to mi zastygnie. No i spójrzcie, jak smarowny jest ten ser. Zobaczcie. Zobaczcie to. Grubo tego serka. Grubo, grubo. Taki serek topiony to jest po prostu super sprawa. No i tak to wygląda na kanapce.
Prawdziwa rewelacja. Tego smaku to już nie czułem chyba ze 20 lat. Bo rzadko się to robi. <laughs> Jak widać 20 lat, no to kupę czasu. Ale to jest naprawdę pyszna sprawa. Musimy do tego wrócić. Do tych starych właśnie dobrych przepisów. No, serek genialny. Serdecznie Wam polecam. Zapraszam na mój kanał i do zobaczenia. Chcesz trochę?
Daj spróbować.
Trzymaj.